Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy zapiekankę z ziemniaków i jajek. Mam tutaj ugotowane, tak podgotowane, gotowałam dziesięć minut w osolonej wodzie ziemniaki, dwie cebule, pół szklanki śmietany trzydziestoprocentowej, dziesięć deko sera żółtego i sześć jajek. Cebulę pokroimy w kosteczkę i podsmażymy na tłuszczu. U mnie to jest słoninka. Doprawimy solą, pieprzem i zapiekankę z ziemniaków i jajek będziemy układać warstwowo. Na końcu muszą być warstwa ziemniaków. Damy ser i zalejemy doprawioną śmietaną. Cebulkę podsmażymy na złoty kolor. Ziemniaki kroimy w plasterki, jajka również kroimy w plasterki i ułożymy warstwę ziemniaków, opruszymy solą cebulkę i warstwę jajek. Cebula się podsmaża, a teraz będziemy kroić ziemniaki i jajka w plasterki. Ziemniaki, jajka już mam pokrojone. Naczynie żaroodporne wysmarowałam sobie łyżką masła, a tutaj już mam zeszkloną cebulę. I teraz będziemy układać warstwę ziemniaków. Na sam spód damy ziemniaki, opruszymy solą i pieprzem. Wyłożymy naszą cebulę.
Damy ponownie warstwę ziemniaków. Wyłożymy jajka. Opruszymy również solą i pieprzem. I damy kolejną warstwę ziemniaków. I naszą zapiekankę będziemy piekli w stu dziewięćdziesięciu stopniach około trzydziestu minut. Proporcje możemy sobie zwiększyć. Tak. I tak mamy przygotowaną zapiekankę. Opruszamy pieprzem, bo ja bardzo lubię. Śmietanę doprawimy leciutko solą i należy zalać śmietaną naszą zapiekankę. I wierzch posypujemy serem. Ja mam pokrojony, bo akurat nie miałam startego i miałam w plasterkach, więc sobie go pokroiłam. I przykrywamy naszą zapiekankę i do piekarnika trzydzieści minut w stu dziewięćdziesięciu stopniach. Zapiekanka z ziemniaków i jajek. I tak oto zapiekanka z ziemniaków i jajek jest zrobiona. Fantastycznie pachnie i dobrze smakuje. I tak oto wygląda zapiekanka z ziemniaków i jajek. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepismamy kropka p l. Zapiekanka z ziemniaków i jajek.